Cześć, witajcie, mamy poniedziałek, szóstego lutego, zapraszam na Klina. Moi drodzy, yy, dzisiaj zrobimy trochę inaczej. Z książki dwadzieścia cztery godziny, przeczytam wam fragmencik, ale przeczytam wam fragmencik z wczoraj, z piątego lutego. A jako że w niedzielę Klina nie było, yy, a temat jest bardzo fajny i nie chciałbym go odpuścić. Yy, na dzisiaj też jest ciekawy temat, ale yy, wyjątkowo dzisiaj przeczytamy z piątego lutego. Myśl przewodnia A A. Dzięki przynależności do A A uczymy się właściwie oceniać dalekosiężne skutki picia, zamiast skupiać się na jego efektach doraźnych. W dawnym życiu poszukiwaliśmy przede wszystkim przyjemności i ulgi, nie zastanawiając się zbytnio yy, nad konsekwencjami, jakie pociągną za sobą sięgnięcie po pierwszy kieliszek. Alkohol wygląda ponętnie, lecz tylko przez chwilę i na pierwszy rzut oka. Lśniące butelki i kolorowe nalepki podstępnie wabią nas swym czarem, by w końcu przynieść śmierć. Czy na własnej skórze przekonałem się, że zawartość tych kuszących butelek jest dla mnie trucizną? I tutaj myślę, że wielu z was już tego nie, nierzadko doświadczyła, że po prostu, yy, no bo nie oszukujmy się, generalnie alkohol, samo picie alkoholu, zwłaszcza tam te pierwsze, wiecie, tam kieliszki, butelki, one generalnie co do zasady były dość przyjemne. No to się nie ma co oszukiwać, no wiecie, no po prostu, no. Ale jakby skutki, które to za sobą niosło, no to były ogólnie katastrofalne w, później w naszym doświadczeniu. I jakby z alkoholem jest nam już łatwiej i po prostu nawet, czy masz w ogóle coś takiego, że nie wiem, pojawi ci się myśl o wypiciu, czy coś, mi się to zdarzy, tam no nie piję już te kilkanaście lat, ale zdarzy się że gdzieś, że tam wiecie, no jak coś robię yy, latem czy coś i tak wiecie, przeleci przez myśl taki, wie, wiecie, zimny browar, nie? Albo gdzieś tam, nie wiem, wkurzę się na przykład, ale tak naprawdę na maksa, nie? I się po prostu nawali tego wszystkiego, też przez głowę przeleci taka myśl, kurde, bym się odciął, nie? No, rzecz jasna, to nic nie da i tylko przysporzy więcej problemów. Ja o tym kompletnie wiem i po prostu jeżeli taka myśl mi się pojawi, pojawi, tego nie robię. Znaczy nie rozkręcam jej, nie skupiam się na niej. Kiedyś też, bo teraz tak specjalnie, znaczy nie mam telewizji i nie wiem, czy jest reklamowany alkohol w telewizji, w sensie piwo czy coś teraz, no bo nie mam telewizji. Ale pamiętam jeszcze, jak miałem telewizję, to jak leciała reklama, wiecie, yy, alkoholu, to przełączałem kanał, no bo wiecie, jak te reklamy są yy, zrobione. No tak działają po mechanizmach, że się w pale nie mieści, nie? No wiesz, będziesz miał znajomych, wspaniałych przyjaciół, w ogóle będziesz <clears throat> przystojniejszy, przystojniejsza. Cuda na kiju po prostu obiecane, nie? No tak sami żeśmy się oszukiwali. Przełączałem te, te reklamy, no bo sobie myślę, po co mam się drażnić? Przecież moja alergia na alkohol polega na tym, że no kurde, po prostu nie, nie potrafię pić i siada mi bania od alkoholu i tyle. No to tak jak ktoś, kto ma cukrzycę, No to nie wpieprza cukierków, no bo wiesz, że mu to szkodzi, no taka uroda po prostu i taką my mamy urodę, jeżeli chodzi o uzależnienie, no taka, co, co tu mówić. Ale tutaj, kochani, jeszcze temat bym chciał pociągnąć w kierunku innych różnych rzeczy. Czy masz jakieś hobby, jakąś pasję, jakieś zainteresowanie, które staje się twoim zamiennikiem uzależnienia? I czasami, okej, może trzeba mniejsze zło wybrać, jak to mówił Wiedźmin, mniejsze czy większe zło, zło to zło. Okej, to jest racja, ale czasami na jakiś czas, okej, no bo na przykład teraz tak, jeżeli paliłeś paczkę fajek, a teraz wypalasz półtorej paczki fajek, ale nie pijesz, no może na jakiś czas nawet jest to lepsze rozwiązanie. Czy nie wiem, więcej pracujesz, czy wiesz, więcej słodyczy jest, co się często też zdarza. Ja o tym zresztą zrobię w końcu jakiś film. Yy, na jakiś czas, okej. Ale jeżeli masz, się zastanów, jakieś hobby, jakieś nawyki, jakieś odruchy takie, zainteresowania, pasje, które wiesz, że po prostu one się wydają fajne, przyjemne, nawet takie przeglądanie internetu i planowanie zakupów, planowanie w ogóle przyszłości, to jest czasami wręcz uzależniające i wkręcisz się w to, a wiesz, że się okopiesz, będziesz nerwowy, będziesz, wiesz, się źle czuł i tak dalej, nie rób tego. Po prostu tak jak tutaj, no, nie wchodzisz do baru, wiesz, że ta kolorowa nalepka z tą zimną butelką, ona tylko fajnie wygląda, ale w rzeczywistości to skończy się źle, bo już doświadczałeś tego wiele razy. To jeżeli w innych kwestiach, czy to jedzenia słodyczy, przeglądania internetu, włażenia na jakieś strony różne internetowe, czy coś, wiesz, że za chwilę będziesz się czuł okopany jak śmietnik, no bo masz już takie doświadczenie za sobą, nie rób tego, po prostu. Zostaw to, odpuść, odwróć uwagę, pójdź w inną stronę. Tyle. Dajcie znać w komentarzach, czy macie takie jakieś sytuacje, gdzie wiecie, że wchodzicie, po prostu brniecie w jakieś zachowanie, w jakąś pasję, hobby, czy inne jakieś takie, wiecie, dziwne rzeczy? Wiecie, że to się źle skończy i czy łapiecie się na tym, że ej, nie ma sensu, trzeba, trzeba to przerwać po prostu i tyle. Dobrego dzionka życzę, pozdrawiam cię cieplutko i widzimy się jutro. Cześć.